Nazywam się Henryk Michniewicz. W Zakładach Mechanicznych Ursus zatrudniony zostałem z nim 15 marca 1961 roku. Następny obiekt to był Szarocin. Szarocin to niedaleko Jeleniej Góry. Tam wysyłaliśmy młodzież starszą. Starszą, no bo daleko, wiadomo, prawda, trzeba by cały dzień jechać, żeby tam dojechać. Warunki wypoczynku tam były bardzo dobre, ale były tam inne sprawy, które nam utrudniały życie. Słaba była łączność telefoniczna. Czasami było tak, że w ogóle nie było łączności. No i tutaj opowiem zaraz taką historię, że tak byłem umówiony z kierownikiem, że mniej więcej co 2-3 dni pojedzie do Kamiennej Góry i z poczty zadzwoni i przekaże informację, co się dzieje na tej kolonii, czy coś się nie wydarzyło i tak dalej. No i taki był okres kiedyś, że no nie było tej łączności. Tutaj dyrekcja to bardzo nas mobilizowała, żeby coś zrobić, ale wreszcie i z dyrekcji były tam telefony, no ale jak duża jakaś awaria, która obejmuje nie nasz ośrodek, ale cały czy tam pół regionu, to nic nie można było zrobić. No i kiedyś było tak, że zadzwonił kierownik do mnie z Kamiennej Góry, z poczty. No i mówi tam, panie kierowniku, mówi, no tak, tutaj wszystko jest dobrze, wyżywienie, mówi, jakoś sobie radzimy, chociaż to było bardzo ciężko, ale jakoś radzimy to. No dzieci zdrowe, mówi, no w zasadzie to wszystko jest tak okej, jak powinno być. To podziękowałem i to było gdzieś przed godziną 15. Rano przychodzę, a człowiek wieczorem jak się położył spać, to też myślał, czy coś się nie wydarzyło, czy na koloniach, czy na wczasach, czy w żłobku, czy w przedszkolu. No ale rano, tak gdzieś była godzina około 9, szef dzwoni i mówi do mnie, mówi, panie kierowniku, co u was tam się dzieje na tej kolonii w Szarocinie? Mówię, przecież to jest skandal. No ja mówię, no nie wiem, mówię, no szefie, no wczoraj miałem telefon, kierownik mówi, że wszystko dobrze. No jak to dobrze? No i na mnie, prawda, tam huknął. No wysłuchałem, mówi, przychodź natychmiast do mnie. No to poszedłem do niego. A on pokazuje mnie list, mówi, dopiero wróciłem od dyrektora generalnego, mówi, a byłem w komitecie fabrycznym i w Radzie Zakładowej. List, ja tak czytam, a tam pisze, Uczestnik tej kolonii, że jest na kolonii, że jest bardzo źle, nogę złamał, leży już na izolacji trzeci czy czwarty dzień, żaden lekarz nie przychodzi, jedzenia dają tyle, ile tam uważają, mówi, jestem głodny, połamany, żadnej opieki nie ma i tak dalej, i tak dalej. No i wie pani, tam już nie powtórzę tego wszystkiego, bo po prostu nie pamiętam. Ja mówię, no to w głowie mi się nie mieści. Mówi, naczelny powiedział, że mamy dzwonić. No gdzie dzwonić, jak nie ma tego telefonu, nie? Do tego. I powiedział, mówi, macie, wsiadaj w samochód i tą matkę brać i jechać tam. I tego dzieciaka tu trzeba przywieźć, mówi, gdzieś tam do szpitala czy do lekarza. Ja mówię do szefa, mówię, szefie, no trzeba, no to rozkaz to rozkaz, to tak jak w wojsku, mówię, no. No muszę zadzwonić do żony, bo też miałem małe dzieci. Mówię, że wyjeżdżam. No mówię, no dobra, to dzwoń. No, zadzwoniłem. Ale mówię, że w Radzie Zakładowej mówię, że dobrze byłoby matkę wziąć, nie? My do matki, matka mówi, w życiu ona nie pojedzie, bo ona ma drugie dziecko, takie malutkie, prawda, i co ona z tym dzieckiem nie pojedzie, a dziecka nie zostawi, a mąż to jak to mąż tam, prawda, gdzieś tam fizycznie pracował, a raz przyjdzie, raz nie przyjdzie, mówi, to mówi tam tragedia. No dobra, jedziemy. I wie pan, jak się jedzie do tego, człowiek taki naładowany do tego. No ja mówię, no szefie, mówię, no ten kierownik naprawdę to jest dobry człowiek, to jest z Łodzi. Kierownik no, dużej szkoły, no taki odpowiedzialny, nie pierwszy raz tam jest. Mówię, no nie powinno tak być, no ale w życiu to różnie bywa, nie? No i mówię, no dobra. Byliśmy naprawdę tak zdenerwowani, zajeżdżamy, to było po kolacji. Tak pamiętam, słoneczko świeci, wjeżdżamy tym samochodem. <laughs> Mówię, sam do siebie, mówię, no to się teraz zacznie, nie? Do tego kierownik siedział z żoną, żona to była zastępcą. Przywitaliśmy się kulturalnie tego. No i rozmowa się nie klei. Szef wyjmuje ten list i mówi, panie kierowniku, pan przeczyta to. No to on czyta, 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 patrzę ja na niego, a on blady się robi. To ja tak sobie pomyślałem, no to już jest niedobrze. No i złożył i zaniemówił. Ja mówię, a moglibyśmy tego chłopca zobaczyć?
A ta zastępczyni, czyli jego żona, mówi tak, oto jest ten, który tu w piłkę gra. Do tego. No to ja mówię, pani poprosi. No to przyszedł, ja mówię, czytaj. Już taki zły byłem też, nie? Mówię, czytaj. On przeczytał i się śmieje. Ja mówię, czego ty się śmiejesz? A on mówi, no bo to wesoło. A ja mówię, tak, a dlaczego taki list napisałeś? Bo tak koledzy mi podpowiedzieli, że jak napiszę, to mama albo tata przyjedzie, trochę, mówi, grosza da, tutaj z fistaszki takie orzechy, mówi, kupi się i będzie dobrze.
Aha.
No wie pani, no co przecież nie będziemy tutaj krzyczeć na dziecko. Ja mówię, tak, no to dobrze, mówię to. No to kierownika poprosiliśmy, żeby napisał oświadczenie. Jego też wzięliśmy oświadczenie, że tam koledzy tak podprowadzili go do tego. No i mówimy, no stało się. 2 dni zmarnowaliśmy. Jednego dnia w jedną stronę, drugiego w drugą, prawda. Do tego no zwiedziliśmy tam wszystko, zobaczyliśmy. No nie powiem, no dobrze tam wszystko, to dobrze było, to jest ciekawy teren, prawda, zakwaterowanie, no wszystko było w porządku, no ale
A podobno tam właśnie ktoś mi mówił, że w ogóle ta kolonia się składała z kilku takich jakby części pałacowych jakichś.
tak, tak. Tak, był pałac, prawda, była taka ala szkoła kiedyś, prawda, do tego i trzeci jeszcze budynek, gdzie była stołówka, prawda, to wszystko, to rzeczywiście tak było, kilka obiektów. Z tym, że to daleko i naprawdę zarządzać było bardzo ciężko. No bo jak nie ma jeszcze łączności telefonicznej, teraz to komórki, tam to wszystko to jest zupełnie inaczej, a wtedy no nie było.